Ja chciałem żyć w zgodzie, normalnie, wszystko, że po Bożemu i tak dalej. A Kargul, proszę państwa, proszę jeszcze tam skierować, panie redaktorze, kamerę. Jaki płocik ładny. Kargul postawił. Ajajaj. I była wzywana policja przeze mnie, a policja przyjechała i powiedziała, można takie płoty stawiać. O, proszę państwa, proszę.
No dzień dobry. Postać Kargula, sąsiada mieszkańców Belwederu przy ulicy Szkolnej siedemnaście, jest dość enigmatyczna. Wiadomo, że nazywa się Andrzej N., ksywa Kargul, zapewne wymyślona po części przez niemieckiego, choć odleżynowy Pawlak twierdzi, że sam wymyślił, nawiązując do Kargula z serii filmów Sami Swoi, gdzie to była odwieczna wojna między sąsiadami. Kargul mieszka z rodziną, żoną, dziećmi, z czego najmłodszy jest kilkuletnie, no chyba że to jego wnuk, wnuczka. Pewnie wielu osobom się wydaje, że to jak wygrać na loterii, mieć dom obok tak osobliwego spektaklu i na żywo widzieć codziennie z odległości kilku metrów to wszystko. No ale nic bardziej mylnego, bo wyobraźcie sobie, że macie za sąsiadów kogoś, kto codziennie się wydziera, kłótnie, śpiewy, mnóstwo gości czy obcych ludzi kręcących się przy ulicy, młodzież bandycka i nie tylko, schodzi się pod furtkę, co na pewno daje się we znaki Kargulom, przeszkadzając im w spokojnym życiu. Było udokumentowanych kilka wymian słownych pomiędzy nimi, od zawsze się nie dogadywali. Już abstrahując od obecnych wydarzeń, to mieć za sąsiada odleżynowego awanturnika prowadzącego do dysharmonii od dawien dawna, to istna udręka. Ten człowiek wszystkim wokół, którzy mu w jakiś sposób się nie spodobają, lub nawet bez najmniejszego powodu pragnie dokuczać, a w naszym kraju nawet panuje taka dziwna zasada, zwłaszcza wśród starszej społeczności, że bardzo często z jakichś względów sąsiad to wróg, a w przypadku jego osoby taka mentalność ma miejsce nad wyraz.
Czy tak może Kargul do mnie się odzywać się? To jest bardzo brzydko przez jego. Też zachowanie jego po chamsku. I widzę jego na posiadłości budowa. A budowa ma być wstrzymana. Będę dalej działać, żeby ta budowa przestała być. Bo tak to być nie może, żeby tak zachowywał się ordynarny do mnie Kargul.
Już pomijając te wszelkie potyczki słowne pomiędzy nimi, których prowodyrem był Odleżyna zazwyczaj, bo przecież jemu wiecznie coś nie pasuje i zawsze znajdzie jakiś problem, to wyobraźcie sobie, ile donosów musiało pójść na trójkę, na rodzinę Kargula, za takie chociażby dokuczanie. Nastawienie wobec odleżynowego sąsiada nigdy się nie zmieni. Kargul jest tak przez niego znienawidzony, że wszelkie przykrości, które go na przestrzeni lat spotykały, automatycznie przypisywał jemu. Paczki czy listy Wspominające jego osobę, sugerujące, że to Kargul jest nadawcą, na pewno nie pomagały. Czy też telefony, w których widzowie podszywali się pod niego, potęgowały nienawiść, co znów pokazuje, jak ogromną moc w uniwersum społeczność wywiera i realnie wpływa na ich decyzje, zachowania, a w następstwie content. I to jest piękne i przerażające zarazem, jak integralną częścią uniwersum jest widownia, bez większego wysiłku tak naprawdę i zaangażowania.
Andrzej N. nasrał do wiaderka, zrobił z rozpuszczalnikiem, a rozpuszczalnik to jest bardzo groźna substancja wybuchowa.
Mogło to wybuchnąć.
Mogło to wybuchnąć w samochodzie wszędzie.
Ja mam wrażenie, że sąsiad udaje, jakby go po prostu nie znał, gdy nie musi, to nie utrzymuje z nim kontaktu słownego, odgrodził się od niego wysokim murem, aby nie musieć patrzeć na ten syf, co przyczyniło się do powstania afery płotowej, która w sumie rozpromowała Szkolną w tamtym okresie.
Wyższy od, od mego.
No to, to ty co, chcesz postawić wyższy od...
Wyższy od mego. Nie można stawiać wyższego płotu. O! Rozmiar płotu to jest. To jest ustawa. Ja we wtorek jadę do ministra budownictwa, składam pismo kategorycznie o rozebranie tego płotu i będę się stawiać, tak będę się rozbierać. Pod nadzorem policji i prokuratury. Dwa czterdzieści pięć jest. Jeszcze wyższy. Płocik masz. Panie Andrzeju, czeka płot na rozebranie. Wiesz pan, bo to za wysoki. Zajrzy pan do przepisów budowlanego prawa. Tak, proszę pana.
Zagrodził mu świat, słońce, powietrze, jak to się mówi. Czy taka postawa wobec sąsiada, który lubuje się w sprawianiu kłopotów i budzi odrazę, jest dobrym rozwiązaniem? Myślę, że jak najbardziej. Kargul, zdając sobie sprawę z potęgi, jaką jest uniwersum, mając świadomość nawet o swoim istnieniu w tym, nie chce brać czynnego udziału w tym wszystkim, narażając się na kłopoty. On zna go od wielu lat i ma go dość. Dla niego to odrażające stworzenie, a cały koncept szkolny nie budzi w nim jakichkolwiek emocji oprócz odrazy. Zaakceptował fakt, że ma obok siebie zjawisko, któremu nie jest w stanie się przeciwstawić w taki sposób, aby to zniszczyć. Natomiast jako sąsiad i tak jest wygrany, bo przez społeczność jest postrzegany raczej jako postać pozytywna, w sensie neutralna, bo go mało jest, ale nie taka, której można coś złego zarzucić. Trzeba to przyznać, że cała rodzina jest opanowana i przyzwyczajona, bo trudno zaobserwować jakieś boruty z ich udziałem, w sensie awantury, kłótnie, a przecież powodów byłoby mnóstwo, patrząc z perspektywy sąsiada, który wiedzie ludzki żywot, a nie jakiś animalny.
Znaczy, no wiadomo, że wolność Tomku w swoim domku, ale bez przesady.
Nie chcę oglądać ciebie, nawet nie chcę widzieć na oczy. I powiem tak, ja mam swoje podwórko, swoją posesję, jak chcę, to mogę rozmawiać. Ty mną rządzić nie będziesz. Czy głośniej, czy średnio, czy, czy jeszcze jak, to jest moja posesja, ja jestem właścicielem <clears throat> prawnym i mnie nie będziesz rządzić, jak ja mam rozmawiać. Nie będziesz mnie zamykać usta i nie łożyć do grobowej deski. A jak chcesz położyć, proszę bardzo, ja wiem, że, co jeszcze się do, dowiedziałem, że ty masz działkę w Choroszczy i to dużą, ogromną działkę masz.
Zdarzało się, że była zwracana uwaga ze względu na śpiące dziecko, ale Knurowicz nic sobie z tego nie robił i brnął w kłótnie. I kłótni generalnie było więcej kilka lat temu. Nawet zdarzyło się, że Kargul dał po łypie dla jego. Myślę, że samo zachowanie gospodarza Belwederu i osób, które przebywają na posesji, nie jest głównym problemem ich konfliktu, a po prostu odleżynowy, paskudny charakter. Nastawianie Kargula wobec Majora jest raczej podobne jak do niego, gdyż no mieszkają razem i tworzą ten burdel, więc nie ma powodów, aby go lubić i na odwrót. Bo Nitruś też przejął takie wrogie nastawienie do sąsiada od swojego ukochanego przyjaciela. Choć kiedyś Nitroman kulturalnie zwracał się do rodziny Kargula, dzień dobry i tym podobne, więc może dalej tak jest, ale do samego Kargula sympatią nie pała.
Trafi do Choroszczy, tak?
Jego powinni chyba na badania jakieś, czy on nadaje się do życia, do społecz... do społeczeństwa.
Społeczeństwa.
I po prostu on, no co, jak
Jego syn, z tego co mi się wydaje, kilka lat temu udzielał się w społeczności widzów, więc cały ten temat
ten, ten, ten temat.
ze strony internetowej obcy mu nie jest. Być może nawet to ogląda, to niech da znać, czy nie trzeba zrzutki na jakąś ściankę akustyczną, dźwiękoszczelny płot, tylko nie taki wyższy od mego, bo to ustawa jest. Według mnie, mimo wszystko, trochę szkoda, że najbliższy sąsiad jest tak niewidoczny w tym wszystkim, bo dodałoby to kolorytu w filmach, natomiast jak najbardziej rozumiem jego postawę, sama rola sąsiada to ogromny potencjał w takiej patoepopei. No ale tak jak mówię, postawa sąsiadów Belwederu jak najbardziej zrozumiała i rozsądna. Piszcie, co wy sądzicie o tym wątku i dziękuję za tą wypowiedź.
Tu człowiek za plecami mieszka, to jest człowiek umysłowo chory, psychicznie chory, namawia swoją rodzinę, ażeby mnie otruć i tak dalej, żeby struć mnie, z, sprzątnąć mnie z tego światu. Zobaczcie, jaki płot postawił, wysoki, zagroził mnie światło i tak dalej.
Słońce, powietrze.
Słońce, powietrze, wszystko zagroził. Czy tak można to e, robić, żeby sąsiad dla sąsiada e, coś robił, wyrabiał? Nie.
Do widzenia.